O, zjazd. Ło. Uhu. Ło, kamienie, ło. Ło, i skok. O, podjazd pierwszy. Oj, nie podjadę. Także piękny podjazd. Jak my kochamy podjazdy, no to jest coś pięknego po prostu. Oczywiście to jest tylko sarkazm. Ojej, jeszcze dalej. O, zobaczcie, podjazd masakra jest. Masakra. Dobra, gogle ubierane. O, idziemy. Enduro, kurde. Wow, ale mi boki wzięło. I zaś spokojnie, powoli. Coś. I zaś podjazd. I tak w kółko. Blokujemy amor i podjeżdżamy. Jakby się w ogóle to nasz napęd nie działa dobrze. O Jezu. To jest coś dla tych, co lubią cardio robić. O Jezu. Zaś podjazd. Ale podjedziemy. Mamy siłę w nogach. O! Napęd strzela? Nie, co mnie lepi. Dobra, koniec. Przerwa, bo zdechnę zaraz. O Jezu. Zeszłem ze szlaku trochę. Idziemy na... Nie, ale tutaj kurde nie zjadę, bo tu... Albo w sumie... Mamy wzięte bokiem. O! Jak jest stromo. O! O! O kur... O! O! Oj, już jest problem. Rower zblokował. O! Chyba nie zjadę jednak, wiecie? O! O! A bokiem. O. Albo może zajdę jednak. Chyba pionowa ściana. Ja pierdzielę. O. Tu co zjedziemy. W teorii.
O, o, ale stromo. O, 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 iu. O, o, pany. O kurwa, tu już nie, tu już dość. O, o, o kurwa. Co to jest? Tam jechałem, tu. Tu już nie zjadę. O kurde. Pionowe ściany. No, mamy jaskinię. O, strach podchodzić. Obóz. Pionowe ściany. To jest druga jaskinia. No, jest.